KSW 68, a zatem czas na starcie mistrzowskie. Kategoria piórkowa. 8 lat od rywala jest starszy Daniel Rutkowski, ale zasięg, wzrost po stronie Salahdina Parnasse'a. On też ma na koncie więcej pojedynków i jest sporym faworytem w oczach kibiców.
Sędzią pojedynku mistrzowskiego gali KSW 68 Piotr Jarosz.
Widzieliśmy tutaj w metryczce Daniel Rutkowski, zawodnik, który walczy z pozycji ortodoksyjnej, ale on w pojedynku lubi zmieniać.
Ostatnie wskazówki przekazane przez sędziego Piotra Jarosza. Szeroki uśmiech na twarzy Daniela Rutkowskiego, ale to jest element nieodłączny jego stylu gry. No czekamy, czekamy, wzmaga się doping, pierwsza runda. Czas na starcie mistrzowskie, kategoria piórkowa. Rutkowski versus Parnasse.
I skorzystam z tego trademarku pana Andrzeja Twarowskiego. Zapinamy pasy i lecimy.
Odwrotna pozycja Parnasse'a, już lotny na nogach, na środku klatki melduje się Francuz.
Co ważne, ta odwrotna pozycja to jest oszukany mańkut, bo praworęczny jest Salahdine Parnasse i też tę prawą rękę podobno ma mocniejszą.
Ale już też Daniel Rutkowski także zmienił pozycję i mamy w tym momencie dwóch majkutów, choć znowu zmiana pozycji Daniela Rutkowskiego.
Jest tak wiele ciekawych elementów w tym starciu. Czy Daniel będzie chciał walczyć w stójce? Czy będzie nacierał? Kiedy pójdzie po te zapasy? Tu jest mnóstwo znaków zapytania. Jak poradzi sobie z tymi ciosami prostymi Salahdina?
Patrząc na to, z jakiego sportu wywodzi się Daniel Rutkowski, to wiadomo, fajnie by było, żeby korzystał ze swoich zapasów, jeśli chce wygrać ten pojedynek, ale po ten parter idzie jako pierwszy Salahdine Parnasse.
O! Nie no, to Rutkowski poszedł po parter, tylko błysk.
Ale odpowiada.
Tak jest, przepięknie Salahdine to skontrował. Jeszcze teraz wycinka. Pamiętajmy o tym, co on robił chociażby w walce z Wrzoskiem, co robił w innych pojedynkach. Ten chłopak też umie w zapasy.
Jak najbardziej, już można powiedzieć, zrobił na mnie wrażenie, że tak pięknie wyczuł Daniela. No i teraz to on jest stroną dominującą.
Spokój na razie ze strony Rutkowskiego. Nie pozwala zapiąć odpowiednio klamry i odciągnąć ciała swojego od siatki Parnassowi.
Tam przepinał na Kimurę, ale już sobie robi miejsce, żeby się odwracać. Zaraz będzie Daniel Rutkowski odwracał się w swoje lewo. Tak jest, już wydostał, ale świetna kontra Parnasse'a.
To, co podkreślali zawodnicy, którzy walczyli do tej pory z Parnassem, że on wygląda na takiego zawodnika, który nie powinien być bardzo silny, ale kiedy zmierzysz się z nim w klinczu, kiedy pojawi się ten element właśnie siłowy, to okazuje się, że Francuz dysponuje naprawdę mocarnym uściskiem.
Teraz kopnięcie w krocze rywala, ale Daniel nie potrzebuje dużo czasu.
Od razu też przeprosił mistrz KSW w kategorii piórkowej za to zagranie.
Ależ walka, ależ emocje tutaj na trybunach.
I wracamy do pojedynku.
Nie możemy zapominać też o tych walkach bokserskich zawodowych, które stoczył Daniel Rutkowski, bo my mówimy o tym backgroundzie zapaśniczym, natomiast o tym boksie potrafił też radzić sobie wyśmienicie.
Kolejny raz przy szarży Daniela Rutkowskiego Salahdine nurkuje w nogi Daniela. No tego się nie spodziewałem.
Ciosy barkiem.
No i widzimy, jak blisko są przyklejone biodra Salahdina Parnasse'a do Daniela Rutkowskiego. Nie ma kompletnie miejsca na defensywę i odrzut tych bioder. Odejście od siatki Daniel Rutkowski. Męczy, męczy Polaka Francuz.
Bliziutko swojego narożnika. Tam Arnaud Tempieri, oczywiście Stefan Acz, czyli założyciel i główny trener Acz Academy, w którym od 11 roku życia trenuje Salahdine Parnasse. Więcej niż połowę życia trenuje MMA.
Zaskakujący do tej pory przebieg tego pojedynku, bo to Parnasse skraca dystans, to on inicjuje ten klincz pod siatką.
Mówiłem, że będzie dużo ciekawostek i dużo znaków zapytania. Odwraca Rutek pozycję.
Tak, wiele było analiz przed tym pojedynkiem, ale tego się nie spodziewaliśmy, że Salahdine będzie tutaj prowokował clinch, prowokował zapasy.
Był blisko sklejony do swojego rywala Salahdine Parnasse. Teraz czyni to Daniel Rutkowski, kiedy udało odwrócić się pozycję pod siatką.
Ale ta pierwsza runda z obu stron, taka skupiona na podmęczaniu, na delikatnym zmiękczaniu przeciwnika. Radom nam tutaj szaleje coraz głośniej, mimo że już się wydawało, że nie może być głośniej w Radomskim Centrum Sportu.
Cały czas ta rzemieślnicza, wymęczająca praca pod siatką ze strony Rutkowskiego.
Ale to jest ciekawe pytanie, kogo bardziej zmęczy fizycznie ta praca w klinczu? No, Daniel Rutkowski to jest jego żywioł.
O. Ten krótki cios prawą ręką Rutkowskiego. Teraz pytanie brzmi, czy troszeczkę zachwiał Salahdinem, czy po prostu uciekał Francuz spod siatki, stąd tam nogi lekko się osunęły.
Ponad 4 minuty walki w pierwszej rundzie za nami. Przypominamy, walka mistrzowska, więc ten dystans dłuższy o 10 minut.
Zobaczcie, tutaj nie działo się za wiele spektakularnych rzeczy, ale przez tę atmosferę, którą mamy tutaj w Radomiu i przez to, jak interesujący jest to pojedynek, to mam wrażenie, że opowiadamy o nim, jakby był naprawdę topowym starciem, bo takim jest.
Tak jest. Ciekawe jest, że Salahdine na razie nie boksuje, bardziej wyczuwa rywala i skupia się właśnie na wejściu w nogi. Tu świetny chwyt, tak jest.
Teraz tak, zapięta bardzo wysoko ta klamra, aby odebrać oddech Saladinowi Parnassowi, utrudnić mu ewentualną odwrócenie pozycji.
O!
Wow!
Radomskie linie lotnicze!
Pięknie.
Świetnie, też od razu zerwał się Parnasse i nic z tego nie wyszło. Kilka mocnych ciosów z jednej i z drugiej strony. Ostatnie sekundy pierwszej rundy.
Ale to było naprawdę fenomenalne. Daniel Rutkowski, piękny rzut, ale zaraz Salahdine Parnasse z tego wstał i sam kontrował Daniela, wszedł w obalenia. Coś niesamowitego.
No to jest walka na szczycie kategorii piórkowej. I panowie nam będą tutaj malować dalej to znakomite dzieło przez kolejne rundy. Rozpoczynamy starcie numer 2.
Jest kopnięcie ze strony Rutkowskiego, błyskawicznie poszedł za tą akcją, aby poszukać ewentualnie sprowadzenia. Obroniona próba przez Salahdina Parnasse'a. Czujny Francuz.
Tak. Zaczynał Daniel Rutkowski od dwóch porażek, ale potem 14 walk bez porażki, 13 zwycięstw i jedna walka no contest. Ostatnio pierwszy czysty knockout w karierze, kiedy przypadkowo kopnął wysokim kopnięciem w głowę Filipa Pejicia.
Nie wiem, czy tak przypadkowo.
Tak powiedział.
<laughs> Wyglądało to soczyście, precyzyjnie i widowiskowo.
Ciekawe jest to, że Daniel Rutkowski, kiedy szarżuje do przodu, Salahdine Parnasse nurkuje pod nogi i też musi uważać, bo to naraża się na podbródkowe.
O! Jest bardzo dużo właśnie tych krótkich ciosów, kiedy dochodzi do wymian, takich uderzeń, które znikąd mogą zaskoczyć.
Była próba wysokiego kopnięcia ze strony Parnasse'a, niewidoczna akcja, natomiast blisko sklejona prawa pięść z twarzą Rutkowskiego.
Ale ta pierwsza runda gdzieś upływała nam pod znakiem zapasów klejenia się. Ta druga to już ewidentnie kickbokserskie starcie. Kuje, kuje długim, prostym z prawej ręki, zaraz od razu także atakuje na doły fenomenalny Francuz.
Tak jest, jak tylko Daniel Rutkowski zmienia pozycję na Mańkuta, zaraz Salahdine Parnasse obkopuje mu tą wykroczną nogę.
Ta runda ma przebieg taki, jak moglibyśmy przewidywać, że będzie wyglądał ten pojedynek, a więc Parnasse starający się utrzymywać walkę poza dystansem, Rutek szukający skrócenia odległości do przeciwnika. Czy to zmianą pozycji, czy właśnie po obniżeniu pozycji, rzucając ciosy bokserskie.
Trafił teraz tym lewym Daniel Rutkowski.
Ale robią świetne, świetne uniki. Tu ciosy wypuszcza jedna i druga strona, ale ciosów aż tak dużo nie dochodzi. Teraz tak jest, suplex.
Jeszcze raz chciał rzucić teraz Daniel Rutkowski, ale broni się Salahdine Parnasse i od razu stawia się, wydawało się, w bardzo dobrej pozycji do duszenia.
Anakondy.
Tak jest, ale odwraca to Daniel Rutkowski.
I z jaką łatwością wyrwał głowę z uchwytu, błyskawicznie zyskując podchwyt i przenosząc walkę pod siatkę w lepszej pozycji Daniel Rutkowski.
Kiedy miał 6 lat, zabrali go bracia na salę, aby trenował zapasy, żeby się wyżył, bo po prostu miał w sobie za dużo życia Daniel Rutkowski. I tak został, najpierw robił to po prostu dla sportu, aż w końcu zaczął osiągać bardzo wiele i aż do 2015 roku, kiedy srebro na Mistrzostwach Polski zdobył Rutek, toczył boje w zapasach. Potem MMA, teraz jeszcze ostatnio dorzucony boks i czego się nie ima, zamienia to w złoto Daniel.
Blisko sklejony korpusem Daniel Rutkowski do rywala. Dalej odłożone biodra i nogi Daniela Rutkowskiego. W ten sposób dociąża korpus Salahdina Parnasse'a. I na rozerwanie jeszcze ciosy wyprowadzone przez Rutkowskiego.
Ale zobacz, że od razu też Salahdine pochylił głowę i ten cios nie trafił czysto. To są te detale, które są naprawdę niesamowite. Oni no prezentują tutaj po prostu ten poziom, na który byliśmy gotowi. Najwyższy poziom.
Teraz kolano tam w kontrze chciał uderzyć Salahdine. Teraz świetne wyprzedzenie frontem Daniela Rutkowskiego.
Nie cichnie doping w Radomiu dla ich ulubieńca. 80 sekund do końca drugiej rundy.
To pytanie, kto zniesie trudy tego pojedynku lepiej? To jest też bardzo ważne, zwłaszcza w dalszym części pojedynku, czwartej, piątej rundzie.
Stara się cały czas wywierać presję Daniel Rutkowski, spychać na wsteczny bieg Salahdina Parnasse'a. Po raz kolejny próba okrężnego kopnięcia lewą. Teraz dokłada prawą nogę Francuz.
Tak, te kopnięcia są naprawdę bardzo groźne, są bardzo szybkie, ale na razie świetnie je blokuje Daniel.
Szuka sposobu Daniel Rutkowski, aby skrócić dystans do Francuza.
Dobry teraz prawy, lewy ze strony Parnasse'a.
Kuje, kuje Salahdine Parnasse swoimi pięściami.
Dobry cios na kontrze Parnasse'a. I kolejny w kontrze.
Jakby już wyczuł te momenty, w których Daniel Rutkowski skraca i schodzi z tymi swoimi uderzeniami. Wtedy stara się karcić przeciwnika Parnasse.
Złapał odpowiedni rytm Francuz, korzysta z prostych środków, czy to ciosy proste lewą ręką, czy też dokłada właśnie prawą pięść, dystansuje tymi prostymi, bitymi prawą ręką z odwrotnej pozycji Salahdine Parnasse. No naprawdę w drugiej części tej drugiej odsłony spisuje się Francuz wyśmienicie.
Salahdine przyzwyczaja tą lewą nogą kopnięcia na głowę.
On dystans mistrzowski, pięciorundowy, zna doskonale. I rozpoczyna tę rundę trzecią Salahdine Parnasse od prawego prostego, który ma utrzymać z dala od niego Daniela Rutkowskiego. Niskie kopnięcie dokłada Francuz.
Jest najmłodszym mistrzem w historii KSW. Salahdine Parnasse miał 21 lat, 4 miesiące i 24 dni, kiedy na KSW 48 sięgnął po tymczasowy tytuł w tej dywizji. W międzyczasie został pełnoprawnym mistrzem. Potem stracił ten tytuł i odzyskał ostatnio w grudniu na KSW 65.
Ale widzieliśmy, Daniel zrobił przed chwilą to, co mówił też w wywiadach, że nie będzie na siłę obalał. Postarał się obalić, nie udało się na rozerwaniu 3-4 ciosy i dalej walka trwa.
I widać, że to jest akcja przygotowana, bo to nie jest pierwsze rozerwanie Daniela Rutkowskiego, który właśnie po odejściu od przeciwnika błyskawicznie wyprowadza swoje uderzenie. Teraz próba wejścia idealnie w tempo, aby poszukać ewentualnie nogi do przechwycenia i obalenia rywala.
Musi na pewno Daniel uważać, teraz właśnie te kopnięcie na wątrobę, o którym mówiłem. Daniel musi bardzo uważać, gdy wpada, bo tam Salahdine cały czas czai się na kontry.
Niesamowite ma te nogi Francuz. Błyskawicznie od momentu podjęcia decyzji do chwili wyprowadzenia ciosu to są dosłownie ułamki sekund.
Kolejne niskie kopnięcie ze strony Salahdina Parnasse'a. Próba skracania dystansu Daniela Rutkowskiego, ale pracuje tymi prostymi środkami. Cały czas aktywny jab ze strony Francuza, no i ucieka błyskawicznie, kiedy tylko Daniel znajduje się w pobliżu Francuza.
To też jest niesamowite w grze Salahdina Parnasse'a, że on praktycznie nie porusza się w tej linii prostej. Za każdym razem, czy jeśli sam atakuje, czy jeśli rywal na niego szarżuje, to gdzieś leciutko na lewą, leciutko na prawą schodzi i od razu otwiera sobie dużo więcej kątów.
I troszeczkę wykluczył tą pozycję Mańkuta Daniela Rutkowskiego, bo gdy tylko Daniel zmienia pozycję, zaraz zostaje kopnięcie i widać było, że odczuł te ostatni cios na jego udo.
Za chwilę minie połowa trzeciej rundy.
Szuka, szuka sposobu Daniel Rutkowski, aby skrócić dystans, natomiast w tej trzeciej rundzie na razie błędów nie popełnia Salahdine Parnasse.
Ale kolejny raz kopnięcie i tutaj Daniel blokował je, jak gdyby było na głowę, on znowu poszło na wątrobę, bardzo musi na to uważać.
Kilka dni temu podpisał długoterminowy kontrakt z KSW Salahdine Parnasse, więc wiemy, że będziemy dalej na pewno tego zawodnika oglądać w klatce. Oczywiście też jeszcze kilka pojedynków ma do stoczenia Daniel Rutkowski.
Ale też w świetnym tempie jest toczony ten pojedynek.
O!
Oj, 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 teraz była próba zamarkowania kopnięcia, pójścia z ciosem, natomiast wyczuł tę intencję Salahdine Parnasse.
Na chwilę zgubił go z oczu Daniel Rutkowski, tak przejrzał w lewo, w prawo, gdzie jest rywal.
Świetny teraz unik.
Ale pochyla się Salahdine Parnasse, aby robić sobie miejsce na ewentualne odchylenie przy akcjach bokserskich Daniela Rutkowskiego.
Piękny.
Teraz zamknięty na siatce Francuz. Tak jest, obniżenie pozycji i tego szuka Daniel Rutkowski, aby obszernymi ciosami zaskoczyć Francuza.
O! I trafił tą lewą ręką, a znów potwierdzają nam się słowa Mariana Ziółkowskiego. Dosłownie na kilka sekund zmienił pozycję Rutek, od razu ciach, niskie kopnięcie.
Ale kapitalny jest Francuz z tymi swoimi kontrami. Naprawdę potrafi w drugie tempo błyskawicznie wstrzelić się z uderzeniami. No i te ręce śmigają z niesamowitą szybkością.
Niesamowita też jest radomska publiczność, która nie milknie tutaj nawet na sekundę od już prawie 15 minut. Nie ustaje doping dla Rutka.
Teraz wymienili się frontkickami na brzuch. Na pewno mają w głowie, żeby troszeczkę odebrać oddechu, podmęczyć swojego przeciwnika.
Teraz dobra akcja ze strony Rutka, obniżenie pozycji, ciosy na korpus i potem wystrzelił lewym sierpowym na górę.
Ależ kolejny raz mocne kopnięcie.
Wow. Potwornie mocno korzysta z tych nóg i widać eksplozywność mocy dolnych kończyn Zawodnika z Francji. Rozbija kolejnymi akcjami stójkowymi Daniela Rutkowskiego Salahdine Parnasse.
Bardzo zacięty pojedynek, a jeszcze przecież dwie rundy przed nami.
15 sekund do zakończenia trzeciego starcia walki mistrzowskiej w kategorii piórkowej. Poszedł teraz z szarżą Daniel Rutkowski, ale przepuścił to jak torrador. Salahdine Parnasse jest naprawdę czujny, przygotowany na każdą akcję ze strony Polaka Francuz.
Pytałem dzisiaj Tareka, czy jest coś takiego, co mu bardzo imponuje.
Na tym odchyleniu z kolei szuka kontry ze swoimi uderzeniami.
No to czas na rundy mistrzowskie. Czwarta odsłona właśnie się rozpoczęła.
Ależ wysokie kopnięcie!
Wow! Trafił teraz Salahdine Parnasse! Idzie Francuz po kolejną obronę tytułu!
Daniel na pewno łatwo się tu nie podda. Póki będzie przytomny, będzie walczył.
Ale to są te błyskawiczne nogi Salahdina Parnasse'a. Mocne uderzenia spadają na twarz. Rutka oddaje plecy, Polak ucieka pod siatkę. Rutkowski będzie szukał powrotu na nogi.
Zaskoczony Daniel Rutkowski w pierwszych sekundach od razu przyjął to wysokie kopnięcie, teraz wychodzi z siebie radomska publika, żeby dać trochę otuchy zawodnikowi z tego miasta.
Ale cały czas jest w grze, cały czas jest w tym pojedynku.
Próbuje podnieść pozycję Daniel Rutkowski po raz kolejny. Stara się zerwać klamrę, odwrócić plecami do siatki, aby powrócić do gry.
Oj, jest ta firmówka, firmowe sprowadzenie na ziemię Salahdina Parnasse'a. Wyciął nogi swojego rywala, zachodzi za plecy, duszenie wpięte, to może być koniec.
Jest duszenie. Jest bardzo głębokie.
Świetnie zapiął to Salahdine Parnasse,
Koniec.
Jest koniec!
walczy Rutek!
Koniec! Salahdine Parnasse poddaje duszeniem za pleców Daniela Rutkowskiego i utrzymuje pas mistrzowski kategorii piórkowej. Ależ ten chłopak jest fantastyczny.
Ucisza radomską publikę Salahdine Parnasse, ale robi to w znakomitym stylu, szanowni państwo. To jest człowiek wybitny, to jest zawodnik niesamowity, a ten pojedynek, który oglądaliśmy, był na miarę walki wieczoru, bez dwóch zdań.
Coś wielkiego, ale przed tym pojedynkiem mówiłem, bardzo trzeba uważać na nogi. Tak jest, tak jest. Widzę tutaj Salahdine Parnasse mnie zaprasza do klateczki. Jestem gotowy. I'm ready.
Ależ tutaj call-out błyskawiczny w kierunku. Tutaj na stanowiskach komentatorskich musimy interweniować. Jest gotowy Salahdine Parnasse na Mariana Ziółkowskiego w kategorii lekkiej. Czyżby doszło do takiego starcia? Rusza po drugi pas mistrzowski, a Marian ze słuchawkami gotowy na to wyzwanie.
Jestem gotowy, jestem gotowy. Jestem pod wrażeniem, co zrobił tutaj Salahdine, ale jestem tak samo bardzo gotowy na niego.
No i podgrzała nam się tutaj atmosfera, ledwo zakończył swój pojedynek w kategorii piórkowej. Jest gotowy na kolejne wyzwania, aby ruszyć po kolejny pas mistrzowski Salahdine Parnasse. No cudowne dziecko francuskiego MMA i organizacji KSW, bo naprawdę ósme zwycięstwo w organizacji KSW i pokazuje dojrzałość. Z walki na walkę wygląda coraz lepiej.
Tak jest i nie wiem, czy pamiętasz, mówiłem, że trzeba przede wszystkim uważać na jego nogi, że nawet nie ciosy bokserskie, a kopnięcia kolana, to może być duże zagrożenie dla Daniela Rutkowskiego i tak się stało.
Początek czwartej rundy to był ten moment, ta akcja, kiedy rozpoczęło się piekło dla Daniela Rutkowskiego. Dostał wysokie kopnięcie.
Ladies and gentlemen, winner by submission, by a rear naked choke, and still KSW Featherweight Champion of the World, Salahdine Parnasse.